Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek serii W R C Junior. Tak, W R C Junior. <laughs> W R C osiem, przepraszam bardzo. A nie, to tak, tak specjalnie chcę powiedzieć. W R C osiem, y, kontynuujemy karierę Junior W R C i juniorem, dalej jestem. <clears throat> No i ostatni wyścig mamy rajd Walii Wielkiej Brytanii, można tak powiedzieć. No dobra, żeby nie przedłużając, jedziemy, startujemy. Ostatnio nam słabo poszło, bo chyba siódme miejsce czy ósme zajęliśmy, ale tutaj może się odbijemy. No spróbujemy. Yy, dobra. Jedziemy na tych oponach, co teraz mamy. Mam to gdzieś, bo chcę się odkuć i chcę być co najmniej na trzecim miejscu. No i start. Mamy cztery O S-y. Dwa, w pierwszym dniu mamy dwa i w drugim dniu też dwa. Pierwszy O S mamy sześć, sześć kilometrów, no, deszczu. Jak to Wielka Brytania, nie? No to jedziemy.
one hundred fifty. Into left five long, tightens over bumps, thirty.
Ale leje.
And bump into right four, don't cut, sixty.
Tak dzisiaj u mnie.
Flat left long, tightens four, keep middle.
Ale pogoda, kurde. U mnie też dzisiaj padało cały dzień.
And left three, tightens over crest into right five, sixty.
Znaczy, no. Ale burzy nie było. To chyba burza jest. Chyba.
Flat right over bump, into caution, bump into right four, short, thirty.
Ale kibice mają.
Crest into left four, open.
Ale powiem wam, że jeśli chodzi o to, te, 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 te krople na tym szybie, tutaj raczej na tym, to fajnie zrobili.
And right three, open, very long over bumps and over crest, forty.
To jest zajebiście zrobione. Naprawdę.
Left four off camber, thirty. And brake for hairpin left into right three, long, bumpy tighten.
Jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent deszczu.
And caution, left five over jump open. Left four and flat right long, tightens.
And crest into right five, open into jump over crest.
Ale wiecie, też się skupiam troszkę na grze, niż będę gadał.
Caution, left five short into right four through gate. And left five over bumps into right five short.
No rajd Walii, czyli rajd Wielkiej Brytanii to też jest, można powiedzieć, nazwać.
And caution, bump into right three, don't cut into left three, don't cut open.
To nie jest tylko rajd... Uuu! Karoseria poszła. Tu, tu, tu stracę.
And right five over crest, tightens three, very long, thirty.
Powiem wam, że tu dużo hamulców trzeba używać. Bardzo dużo. Dobra, jedziemy, jedziemy, no. Nie moja udolność.
And left one, don't cut.
Niestety. Ja jestem nieudolny człowiek, to więc...
And right four narrows into left five, keep middle.
Ja się tym nie przejmuję.
And brake, right one tightens into acute hairpin left, don't cut.
Ale, tak jak mówię, jadę pierwszy, tak... Pierwsze rajdy to są najgorsze takie. Później jak już się parę razy poprzejeżdża, to już jest inaczej, nie?
And left three.
No ale tak jak mówię.
And right four, very long, bumpy.
No tutaj dziewięć sekund straciłem, dużo, dużo straciłem. Nie wiem, jaką miałem przewagę. To nie widać.
And right four, don't cut and flat left over jump, thirty.
Boguś! O mój Boże, dobra, bez hamulca to... Mówię, pierwsze.
Left five narrows through gate, tightens four.
Znowu będę gonił.
And flat right over bump, tightens into left four, short, eighty. Crest, brake left four, tightens, don't cut into right three, short.
Wąsko!
Left five tightens short over crest into right three.
No tutaj będę ostatni, na bank będę ostatni.
And flat left into flat right over jump and left three long, forty over crest.
Junior W R C będę ostatni, no ale trudno.
Flat right into left four, short, don't cut, and right three short over crest, fifty. Dip and crest into right five. Into left three, open, very long, one hundred and fifty.
Miałem nie zniszczyć samochodu! Nie idzie, nie idzie.
fifty for finish.
Jak zwykle przy finiszu. Słabo. Słabo, słabo. To się przyznaję. Siódme miejsce, no. Dużo straty. Dobra. Siódme miejsce to chyba na takim dojedziemy. No ten O S znam. I sto procent deszczu i burza. <laughs> Będzie ciężko. <laughs> Jeszcze w nocy. Tak, co pojedziemy teraz.
one hundred right five, keep in.
W nocy będę jeździł tak.
And left four long, keep in, open. And flat right long, tightens five. Into left five open, don't cut, one hundred. Left four short into right four, tightens. And left four short, tightens and left four. Flat right over crest, tightens five, short into left three.
Tu kałuże są. Kurde, te kałuże to są naprawdę.
And right four into left three, short. Into right three, tightens and left three, short. Into right three short and left four short, thirty.
Jeszcze układ kierowniczy. Poszedł.
Right three, keep in, into left three, tightens, don't cut.
Mogłem to po jeszcze powtórzyć, nie da rady, bo nie mam.
And right four tightens, narrows, forty. Right six and left five over crest.
Ale jadę, no. Co ja tam będę ukrywał?
And left four short into flat right, sixty. And left three into right three, medium, tightens.
No tutaj nie wygram, nie wygram, nie ma szans.
Into left three open into flat right, tightens.
Bo gra nie jest trudna. Tylko trzeba po prostu załapać.
And left three, keep in.
E, jakoś mi ciężko ostatnio załapać. Może taki już wiek.
Into right five medium. Into left five, tightens four, into right five. And left four over bump, forty. Into right five, tightens four, short into left five, very long, tightens, forty. Right three, short rock out and left five, don't cut, two hundred.
No, tak, Boguś. No to już nie wygramy, na bank nie wygramy.
Right five, forty.
Zobaczcie, co ja mam. Uszkodzone, dużo rzeczy uszkodzone.
Caution, right three, tightens. Into left five, thirty. And caution, brake for right three, short into left three, short. Into flat right, tightens five, thirty. Left four short into right five. And left five short, tightens three, thirty.
No naprawa będzie mnie kosztować tu niestety.
Left five, tightens fifty. Flat right into finish.
trzy minuty dwanaście, to jest za długo. Ósmy. A i ósmy jesteśmy. O, może stracę te kurde trzecie miejsce. To by była lipa, jakbym stracił. Może ty przy tych dwóch O S-ach jakoś pójdę. Automatycznie. Może przy tych kurde dwóch O S-ach pojadę normalnie. Ale przy tych dwóch O S-ach mamy deszcz. Ale chyba w dzień. Następny O S mamy Super O S. To jest cztery pięćdziesiąt dwa, to o, pół to cztery i pół kilometra. No w deszczu.
Flat left, fifty. Right five, medium. And flat right, tightens three, open.
Może się skupię troszkę, to może pójdzie lepiej.
And left five, short into right four.
Ale mamy zawieszenie troszkę.
Into left five. Into right three, short into left three, open.
Mówię, to jest wąsko, to jest bardzo wąsko.
And right five, bumpy into left four, short, open, fifty.
Ja mogę jechać wolno.
Bump into left five, short, two hundred and fifty. Caution, right five into left four, bumpy, fifty. Right six, tightens, very long. Into left four, open, long.
Wolę hamować, bo to... Nie chcę uszkodzić za bardzo samochodu. Bo jeszcze jeden jest O S. Więc skupiamy się po prostu.
And right five into left four. Into right five, into flat left.
Straciłem, kurde.
And right three, over crest, house out. And left four, open. And right four, tight. Into left three, medium. Into right three, open, one hundred and fifty.
Nie mogę uderzać nic, bo... Kurde, to tracę dużo. Ale...
Right five short, thirty.
Następny czerwony będzie.
Right five over crest into flat left, thirty.
O, zielony.
Left four, tightens.
Dziwne, dziwne, dziwne.
Into right three, tightens and left three.
Into flat right, tightens four, short into left three. Into right three for left three. Into right two, don't cut, into left four. Into right four, medium, tightens. And left four, short, open. And right four, keep in. And left three into right four, two hundred.
O, następny zielony. Może będzie tutaj pierwsze miejsce tym, na tym O S-ie. Może. To by było fajnie.
Right six, medium into left five, long.
Bym troszkę nadrobił. Do przodu. Ale wszystko jedziemy w deszczu tutaj.
And right six, tightens five.
Tutaj w deszczu.
Into left five, open for finish.
Finish. No i? No i ciekawe teraz. Teraz jest ciekawe to. Pierwsze! No ale dużo... Kurde, przewagi nie miałem, bo dwie i pół, ponad dwie, dwie sekundy. No ale awansowałem na szóste miejsce. No i ostatni O S, na pewno może będzie, może jak się uda to na piąte, ale musimy to wygrać. No ale ostatni mamy O S Power Stage chyba to jest? Tak, Power Stage. Yy, ponad sześć kilometrów. No tutaj można nadrobić wtedy. Ale kurde w nocy. Jedziemy tak.
Right four, open over bump into left four, open over dip.
Ja w nocy mówię, będę jeździł tak. Bo lepiej widzę, nie?
Left four short into right four, tightens over crest, thirty.
Ja nie wiem, czy ja się już ślepy nie robię.
Caution, right three slippy, tightens over crest, fifty, bumpy. Left four medium into right three, open. Into caution, flat left tightens four, over bump, forty. Keep middle for jump over crest. And caution, brake for square right at junction through gate. Into left four and right five, tightens over crest. For left five into bump over right three, fifty. Right five, keep in, tightens. Into left three, open.
<laughs> Wreszcie jakieś szutry. Ale też bym wolał asfalty jakieś, ale asfaltu jest mało, bo to jest tak.
And right four long over bumps.
To mamy Hiszpanię, asfalty na pewno.
Into left five over crest through gate.
Argentyna to nie, bo Argentyna jest...
Caution, hard brake for square left, slippy, narrows through gate. And right three into left three, don't cut.
O, o, za mocno. Za bardzo chciałem.
Into caution, jump into hairpin right, don't cut, open.
Into left two, medium, through water.
Tak, Bogusz. Ech.
Into kinks over crest and right four through gate.
No ja w nocy tutaj nie mam szans. Ja mówię, ja w nocy nie potrafię jeździć.
And left four short open into right three, over crest.
To czy to tutaj, czy to w dircie. Ciężko mi się jeździ.
And flat left into right five, short.
Nie wiem, czy to nie oczy, już oczy po prostu, albo coś.
And caution, left four through gate into right four, very long, tightens over crest. Into left five, short into right three, short, tightens over crest. And left three short, brake, thirty.
Zawaliłem na pierwszym.
Left four, don't cut over tarmac into flat right, tightens.
A, bo to jest asfalt i...
And left four, short into right five, into left four, short brake.
Shooter i asfalt.
For square left, don't cut over gravel. And right four short, eighty over bump. Danger, square right, don't cut. And left two, short, small cut.
Uh! Prawie pieniek.
And left six into flat right, tightens three, fifty.
A hamulce już mamy przegrzane. Albo już, już nie mam hamulców. Zaraz nie będę miał hamulców.
Flat right into flat left.
Zawieszenia już nie mam, nie?
And caution, left four short through gate over tarmac into right five short, fifty. Left five open, bumpy, thirty. Right three, small cut, thirty. Flat right through gate and right four, keep in.
O, tu mówię, tu nie mam szans.
And left three short, thirty. Brake, left one at junction, fifty. Into right five, tightens, fifty. Left four, definitely don't cut, fifty. Right four and left three, medium. Into right four, keep in and left three open through gate, one hundred. Left four short, small cut, eighty. And right five, brake, tightens three, short over crest. Flat left, keep in, tightens, forty.
Uh!
Crest into right five, long, tightens. Into left five over crest.
Na jednym, na jednym takim splicie, no to mówię na to split.
And flat right, tightens four, open over bump.
No to jest chyba prawidłowo się mówi split.
Into left six, into flat right, keep middle over crest.
Yy, można nadrobić bardzo dużo. Bardzo dużo można.
Right five, fifty over crest. Left three, small cut, open over crest, thirty.
Mnie najbardziej ciekawi to, że ludzie porównują yy, tą grę do Dirta, tak?
Keep middle, jump over crest.
Tylko że moim zdaniem to są dwie osobne, osobne gry.
And right five, tightens four, long for finish.
Moim zdaniem to są dwie osobne gry, a nie... Ja mam takie zdanie, nie? Że to są dwie osobne gry. Na miejscu, no jest słabo, no. Już szóste zajęliśmy. I trzecie się utrzymaliśmy. Jesteśmy na miejscu trzecim. Gratulacje, Boguś. Level. Okej. Nic nie dostaliśmy. Obiektywe. Ale powinniśmy dostać jakieś pieniądze za ten, za trzecie miejsce, nie? Takie jest moje zdanie. Wiem, że moja reputacja poszła. Dobra, to co coś ulepszymy. Mamy siedem, sześć. Yy. Dobra. Mamy po kolei. Dobra, już mamy. To jest dziewięć, dziewięć. Mails. Maila. No i jesteśmy na minus. Kalendary. Dobra, ja będę się tutaj z wami żegnał. Dziękuję za wszystkich. Eee, sami zobaczycie po tym odcinku, co będziemy jechać dalej. Czy będzie W R C dwa, może czy dalej Junior W R C. Ja sam zadecyduję. Mam nadzieję, że będzie się to wam dalej podobać. No i się odmeldowuję. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie. Na razie, hej, trzymajcie się, pa pa.